Cześć, witam Was serdecznie. Widzimy się piętnastego lutego w poniedziałek na Wybielarni. I wyszli faryzeusze i zaczęli z nim rozprawiać, a wystawiając go na próbę, żądali od niego znaku z nieba. I westchnąwszy w duchu swoim, rzekł: Czemu ten ród żąda znaku? Zaprawdę powiadam wam, że temu rodowi znak nie będzie dany. I opuścił ich, wsiadł do łodzi i przeprawił się na drugą stronę. Ok, jak widzicie, dzisiaj taki krótszy fragment z Pisma Świętego. Um, ten fragment kojarzy mi się z takimi trudniejszymi e, sytuacjami w naszym życiu, dlatego że um, mam takie wrażenie, że bardzo często um, cały czas w naszym społeczeństwie istnieje takie przeświadczenie, że jak trwa, trwoga, to do Boga. Um, że gdy jest nam po prostu źle, to staramy się e, w jakiś sposób swoje schronienie w Bogu znaleźć, nie będąc przy nim na przykład na co dzień. Wydaje mi się, że też bardzo wiele osób ma tak, że w sytuacjach kryzysowych mówią, um, to jest takie, wydaje mi się, że dosyć naiwne, natomiast um, mam wrażenie, że całkiem sporo osób tak ma, że mówią: Boże, jeżeli mnie kochasz, to zrób coś. Um, no a to tak nie działa, no to, to widać na tym fragmencie, jak Jezus po prostu odmówił znaku faryzeuszom, mimo tego, że byli przecież uczonymi w piśmie. Um, także to pokazuje to, że um, to, że my jakby prosimy Boga o cud, to wcale nie oznacza, że ten cud musi się zdarzyć. To, że my prosimy Boga o jakiś znak z nieba, to nie znaczy, że my ten znak musimy otrzymać. Um, także to jest tak, tak, mi, tak mi się wydaje, że takie przesłanie pi, pi, płynie jakby z, z tego fragmentu. Oczywiście możecie mieć swoje zdanie inne. Czekam na nie w komentarzach. E, I co, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się już jutro. Do zobaczenia.